Nie mam nic przeciwko firmom farmaceutycznym ani przeciwko lekom, ponieważ wykonały wspaniałą robotę, pomagając ludziom odzyskać zdrowie, ponieważ przywracają równowagę chemiczną.
I have nothing against pharmaceutical companies. I have nothing against drugs because they've done an amazing job of helping people restore their health because they move back into chemical balance. The problem that I have is that I'm not certain that we're given the truth about how powerful we really are, because the moment that cat is out of the bag, you sell less products, you sell less drugs.
Mam problem z tym, że nie jestem pewien, czy powiedziano nam prawdę o tym, jak silni jesteśmy. Bo w chwili, gdy wyciągniemy kota z worka, sprzeda się mniej produktów, sprzeda się mniej leków.
I question, number one, the efficacy of all the drugs.
Podważam po pierwsze skuteczność wszystkich leków.
I question what research papers are being published and which ones that produce substantial evidence that the drug works never ever makes it <laughs> into the scientific pool.
Podważam to, jakie badania są publikowane, a które z tych dających namacalne dowody, że leki działają, nigdy nie trafiają na pole naukowe.
And so if there's 38 particular papers that were written on a certain drug, you may only find maybe 19 or 18 of those actually published, and the other ones that don't show any market results never get published.
I tak, jeśli napisano 38 opracowań na temat konkretnego leku, możesz znaleźć tylko 19 albo 18 faktycznie opublikowanych, a pozostałe, które nie pokazują wyników rynkowych, nie są publikowane.
So I think there's a transparency that's beginning to happen because people can become informed and they can find out for themselves.
Myślę, że transparentność zaczyna się objawiać, ponieważ ludzie mogą być informowani i mogą się dowiadywać sami.
We can only accept, believe, and surrender to thoughts that are equal to our emotional state.
Możemy tylko akceptować, wierzyć i poddawać się myślom, które są równe naszemu stanowi emocjonalnemu.
And we will not accept, believe, and surrender to any thoughts that are not equal to your emotional state.
Ale nie zaakceptujemy, uwierzymy i nie poddamy się żadnej myśli nierównej stanowi emocjonalnemu.
So when a person shows up in a doctor's office and they're given the diagnosis of rheumatoid arthritis or MS or cancer or diabetes, once they hear that diagnosis, the common emotion that they experience is either fear or sadness or pain.
Więc gdy ktoś zjawia się w gabinecie lekarza i otrzymuje diagnozę reumatoidalnego zapalenia stawów albo SR, raka lub cukrzycy, kiedy usłyszą diagnozę, najczęstszą emocją, której doświadczają, jest strach, smutek lub ból. W chwili, gdy czują strach, w chwili, gdy czują smutek z powodu diagnozy, z tego doświadczenia, mogą myśleć pozytywnie.
So the moment they feel fear, the moment they feel sadness from the diagnosis, from the experience, they can think positively all they want. They can say, I'm going to overcome this condition.
Co tylko chcą, mogą powiedzieć: przezwyciężę tę chorobę.
But if they are feeling fear, that thought never makes it past the brainstem into the body because it's not in alignment with the body's emotional state.
Ale gdy czują strach, ta myśl nigdy się nie przedrze przez mózg do ciała, bo nie jest zgodna z emocjonalnym stanem ciała.
You get that person to change their emotional state and get them into a state of gratitude.
Powodujesz, że ta osoba zmienia stan emocjonalny i wprowadzasz w stan wdzięczności.
Why gratitude?
Moja wdzięczność?
Well, we normally give thanks when we get something.
Normalnie dziękujemy, gdy coś dostajemy, ale jeśli dziękujesz w stanie wdzięczności, twoje ciało wierzy, że coś otrzymuje, bo emocjonalna sygnatura wdzięczności oznacza, że to się stało.
But if you're giving thanks in a state of gratitude, your body is believing it's receiving something because the emotional signature of gratitude means it's already happened. So when a person is beginning to experience gratitude and not waiting for the healing, they're feeling gratitude because they can cultivate that emotional state.
Więc gdy osoba zaczyna doświadczać wdzięczności, a potem oczekuje na uzdrowienie, czuje wdzięczność, ponieważ może kultywować ten stan emocjonalny.
They're more prone to accept, believe, and surrender to thoughts equal to that emotional state, and they begin to program their autonomic nervous system into a different destiny.
Jest bardziej skłonna zaakceptować, uwierzyć i poddać się myślom równym z jej emocjonalnym stanem i zaczyna programować swój autonomiczny system nerwowy ku innemu przeznaczeniu.
Now, I've run a very busy integrative health clinic for the last 30 years, and we treat a lot of chronic conditions in my clinic.
Prowadzę bardzo obleganą klinikę zdrowia od 30 lat, a leczymy mnóstwo chorób przewlekłych w mojej klinice.
I was in there yesterday, and it's very busy.
Byłem tam wczoraj i było bardzo tłoczno.
And people come to us because we are interested in creating lifestyle change.
A ludzie przychodzą do nas, bo jesteśmy zainteresowani zmianą stylu życia.
Less than 5% of the people on the planet are born with genetic conditions.
Mniej niż 5% ludzi na tej planecie urodziło się z chorobą genetyczną.
The other 95% are their diseases are created from lifestyle and behaviors and choices.
Pozostałe 95% tych chorób wynika ze stylu życia, zachowań i wyborów.
So the medical model works really great for acute conditions.
Model medyczny działa świetnie w przypadku nagłych chorób.
If you break your arm and you have appendicitis, it's a good idea to seek emergency medical care.
Jeśli złamiesz rękę lub masz wyrostek, dobrze jest poszukać pomocy pogotowia. Ale w przypadku chorób przewlekłych, wymagających zmiany stylu życia, bardzo często nie wystarczy przyjęcie medykamentów,
But when it comes to chronic conditions that require lifestyle change, a lot of times it's not enough just to take a chemical, because a person may have old emotional scars.
ponieważ taka osoba może mieć jakieś stare blizny emocjonalne.
That person may be in a bad situation in their life.
Ta osoba może być w trudnej sytuacji życiowej i może się zdarzyć, że narażenie na określone chemikalia lub wybory, których dokonuje, tak naprawdę stale osłabiają stan ciała.
There can be their exposure to chemicals or choices that they're making that are actually continuously weakening the body state. So here's the formula that we use for people that are interested in making significant changes.
Mamy więc wzór, którego używamy dla ludzi zainteresowanych przeprowadzeniem znaczących zmian.
You have three types of stress: physical, chemical, and emotional, which means you have three types of balance: physical, chemical, and emotional.
Są trzy rodzaje stresu: fizyczny, chemiczny i emocjonalny, co oznacza, że mamy trzy typy równowagi: fizyczną, chemiczną i emocjonalną.
So then what are the things that we do to create physical balance in your body?
Co więc robimy, by uzyskać fizyczną równowagę w twoim ciele?
It can be anything from yoga to aerobic exercise to acupuncture to chiropractic to massage.
To może być wszystko, od jogi do aerobiku. Akupunktura, kręgarstwo, masaż.
Anything that's physical that helps your body get back into homeostasis.
Wszystko, co fizycznie pomaga ciału wrócić do homeostazy.
What are the chemical things that you can do?
Jakie są chemiczne rzeczy, które można zrobić?
All right. Well, if your immune system is beat up because of the hormones of stress, and next to orgasm and the stress response, digestion takes quite a bit of energy.
Jeśli twój system immunologiczny jest zniszczony przez hormony stresu, w odpowiedzi na ten stres trawienie zabiera mnóstwo energii.
Well, maybe just eat foods that are going to be less difficult to break down so you can use more energy for growth and repair.
Myślisz, może jeść tylko pokarmy, które sprawią mniej kłopotu przy trawieniu. Będziesz miał więc więcej energii na wzrost i naprawy.
So you start eliminating certain foods that are going to knock your brain and body out of balance.
Eliminujesz więc konkretne pokarmy, co wytrąca twój mózg i ciało z równowagi.
You have more energy going for growth and repair.
Uzyskujesz więcej energii na wzrost i naprawy i wprowadzasz tę osobę w równowagę chemiczną, używając enzymów, lub ona zmienia dietę, je mniej albo eliminuje konkretne pokarmy.
You get the person more chemically balanced, and you use enzymes, or you modify their diet, or they eat less, or they eliminate certain foods. They may or may not take a pharmaceutical.
Może, ale nie musi przyjmować leków.
They may take extra nutraceuticals.
Może pić wywary, nutraceutyki, które wspomagają tworzenie równowagi chemicznej.
That helps create chemical balance in the body. And then what about emotional balance, right?
A co z równowagą emocjonalną?
Meditation is for us greatest model that we use, but we also use a lot of modalities that have to do with energy psychology for certain people that we treat.
Medytacja jest dla nas najwspanialszym modelem. Używamy też wielu procedur związanych z psychologią energii z ludźmi, których leczymy.
And when we get two out of those three in order, the third one typically always comes around.
Gdy już dwa z tych trzech aspektów są w porządku, zazwyczaj nadchodzi trzeci.
You get someone more physically balanced and more chemically balanced, they're going to be more emotionally balanced.
Mamy kogoś o lepszej równowadze psychicznej, bardziej zrównoważonego chemicznie, będzie bardziej zrównoważony emocjonalnie. Gdy weźmiemy kogoś zrównoważonego emocjonalnie i zrównoważonego chemicznie, będzie bardziej zrównoważony fizycznie.
You get someone more emotionally balanced and more chemically balanced, they're going to be more physically balanced. You get someone more physically balanced, more emotionally balanced, they're going to be more chemically balanced.
Gdy weźmiesz kogoś zrównoważonego fizycznie i zrównoważonego emocjonalnie, będzie bardziej zrównoważony chemicznie.
That's the way it is. So you get two out of those three in order.
Tak to już jest, jeśli mamy dwa z trzech w porządku, z czasem nadchodzi trzecie.
Over time, the third one begins to come around. And so that's a kind of a solid model when it comes to the practice of maintaining a certain level of health and helping people move from one stage of themselves and a greater understanding of what's possible.
I to jest rodzaj stałego modelu, jeśli chodzi o praktykę utrzymania konkretnego poziomu zdrowia i pomagania ludziom. Source. Źródło jest w Tobie. Obejrzyj globalny pokaz filmowy. Start 27 września. Zapisz się teraz bezpłatnie.